Bracia, czyż nie wiecie, że gdy zawodnicy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz jeden tylko otrzymuje nagrodę? Przeto tak biegnijcie, abyście ją otrzymali.
Dzisiaj przyszliście tu, do tego sanktuarium Bożego Miłosierdzia, aby w tym roku wyniesienia do chwały ołtarza Jana Pawła II dziękczynnie się pomodlić za sługę Bożego, umiłowanego, ukochanego Jana Pawła II, tak nam również bliskiego na płaszczyźnie sportowej.
Poganie będą się bali imienia Pana, a Twej chwały wszyscy królowie ziemi. Bo Pan odbuduje Syjon i ukaże się w swym majestacie.
Sportowe zwycięstwo kosztuje wiele wysiłku, treningu, wyrzeczeń i czasu. Im więcej kosztuje, tym bardziej raduje. Módlmy się, aby radość sportu i przeżyć ducha wspólnoty połączyła zawodników, trenerów, sędziów, prezesów i działaczy klubowych, sponsorów, spikerów, dziennikarzy, sprawozdawców i godnych postaw kibiców. Jezu, przyjmij naszą modlitwę.
Ciebie prosimy.